Kochany bracie, kochana siostro, zanim rozpoczniemy tę drogę krzyżową, trzeba, abyśmy szczerze spojrzeli na swoje serce. Co to znaczy? Aby ta Eucharystia, do której chcemy się przygotować przez tę drogę krzyżową, była owocna, potrzeba oczyszczenia i przede wszystkim wyciszenia wewnętrznego i zewnętrznego. Spójrzcie dobrze, że przychodzimy do Boga, który wszystko może, więc wszystkie te nasze problemy, które kołatają się w naszych sercach, w naszych umysłach, a nie ma nikogo na świecie, kto by nie miał problemów, nie miał trudności. To wszystko możliwe jest dla Boga, aby to wyprostować, wyprowadzić z tego dobro. Dlatego to wyciszenie jest bardzo istotne, aby Jemu zaufać, aby mieć świadomość tego, że przygotowujemy się przez tę drogę krzyżową do spotkania z Bogiem, który wszystko, mocno to powiem jeszcze raz, wszystko może. My często o tym zapominamy, zaczynam od siebie, że to w Jego rękach jest wszystko. Nic bez Jego zgody nie może się nam przydarzyć. Jeżeli cokolwiek dopuszcza w naszym życiu, to dla naszego dobra, nawet jeżeli tego nie rozumiemy, bo ja wiele razy tego nie rozumiem i tak ma każdy z nas, na pewno. Więc najpierw wyciszenie, czyli świadomość, że mamy stanąć przed Bogiem i Go przyjąć. Ta droga krzyżowa będzie rachunkiem sumienia, abyśmy mogli przyjąć godnie Chrystusa. Może być, że ta Eucharystia dzisiejsza, a przed nią przygotowanie przez tę drogę krzyżową będzie jednym z owoców naszego zbawienia, które zadecyduje o naszym wejściu do domu Ojca. Przecież tego nie wiemy, ale póki żyjemy, możemy świadomie się przygotowywać do Eucharystii. Eucharystia łączy niebo, ziemię i czyściec, jest całość.
Więc zaczynamy od wyciszenia. Wszystko, co teraz się kołacze w Twojej głowie, w Twoim sercu, złóż u stóp Boga. Tak jak umiesz. Jestem kochany z moim grzechem, jestem kochany z mą słabością. Za darmo ukochał mnie Pan, umarł za mnie i zmartwychwstał, abym żył. Stacja pierwsza. Pan Jezus skazany przeze mnie na śmierć. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył. Wszystkie osądy z tego tygodnia w moim sercu, w moich myślach, spojrzeniach i słowach oddaję Tobie, Chryste. Przepraszam. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Pan Jezus przyjmuje krzyż. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył. Wybacz, Jezu, że w tym tygodniu wielokrotnie odrzucałam swój krzyż. Nie widząc krzyża innych osób, moich braci i sióstr, byłam dla nich podła. Przepraszam Cię, Jezu. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Jezus upada po raz pierwszy. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył.
Za to, że swoim życiem, zachowaniem powaliłam wiele osób, wiele dusz w tym tygodniu na ziemię. Z powodu moich grzechów stałam się zgorszeniem. Wybacz mi, Jezu, któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Jezus i Maryja w moim życiu. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył. I Maryja towarzyszyła mi przez ten tydzień. A ja nawet nie zwracałam uwagi na jej obecność, na jej modlitwę, na jej czułą miłość. Przepraszam Cię, Jezu. Wybacz mi, mamo, któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja piąta. Jezus przyjmuje pomoc Szymona, a Szymon jest przymuszony do tej pomocy. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył. Dziękuję za wszystkich Szymonów z tego tygodnia, którzy dźwignęli mnie swoją modlitwą, cierpieniem, obecnością, którzy byli dla mnie przykładem Twojej obecności, Chryste. Dziękuję. I przepraszam za tych, których nie zauważyłam, któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył. Za wszystkie Weroniki tego tygodnia, które były gotowe mi pomóc, i za te, które odrzuciłam bardzo świadomie, uważając, że poradzę sobie sama, że sama lepiej wiem, lepiej rozumiem i lepiej wykonam.
Wybacz, Jezu, któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Jezus upada po raz drugi. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył. Dziękuję za wszystkich, którzy w tym tygodniu przebaczyli mi od razu każdy mój grzech, każdą moją słabość. Dziękuję, Chryste, któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył. Jezu, każdą łzę przelaną z mego powodu osusz swoim miłosierdziem. Proszę o przebaczenie wszystkich, których skrzywdziłam w tym tygodniu. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Jezus upada po raz trzeci. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył. I ten grzech, który najbardziej tkwi w moim sercu, oddaję Tobie. Wybacz, Jezu, Ty doskonale widzisz go. Pozwól mi przystąpić do sakramentu pojednania, wyznać wszystkie grzechy bez wyjątku. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziesiąta. Jezus odarty z szat. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył.
Odarłam niejednego z godności w tym tygodniu, osądzając polityków rządzących, zamiast się za nich modlić, tak jak to robisz Ty, Chryste, odzierany, lecz miłosierny, pokorny, rozmodlony. Wybacz mi, Jezu, któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Jezus przybity do krzyża. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył. Przybij wszystkie moje grzechy z tego tygodnia w sakramencie pojednania do Twego krzyża, Chryste, bo to nie ja zbawiam siebie, lecz Ty dokonujesz tego zbawienia w każdym sakramencie pojednania. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył. Niech umrze we mnie wszelki grzech. Jeśli obumrze we mnie moje własne ja, będę żyć w jedności z Tobą. Obdarz mnie, Panie, tą łaską, któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył. Matko, przyjmij moje serce i przygotuj do Eucharystii, aby nie było martwe, chłodne, obojętne, rozproszone, lecz tętniące miłością do Chrystusa, czyste i wsłuchane, łagodne i miłosierne. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 14. Jezus złożony do grobu. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie odkupić raczył.
I pozwól mi, Panie, powstać z martwych przez sakrament pojednania i dzisiejszą Eucharystię. Wyprowadź moje życie ze śmierci. Prowadź ku Tobie, za Tobą. Duchu Święty, spraw, abym w sposób święty, świadomy, żałując za wszystkie grzechy, mogła się szczerze wyspowiadać i bezpośrednio po spowiedzi świętej w wyciszeniu przeżyć Eucharystię od początku do końca, wsłuchana w Słowo Boże, widząc Chrystusa, który umiera i zmartwychwstaje dla mnie i za mnie, a potem przyjąć Go i kochać i stawać się podobną do Niego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.